Siema, w tym poradniku chciałbym Wam zaprezentować, jak strzelić sobie taki odjazdowy pasek, co ja mam tutaj. Takie łocuś. Dobra, to zaczynamy od wejścia w naszą przeglądarkę. Wchodzimy na Google. Tak to się pisze. Klikamy Enter. Wpisujemy tutaj tą oto nazwę. RocketDock. W sumie to się razem pisze. Tak to się pisze. Klikamy Enter. Coś nie wiem czego, ale mi tak kursor dziwnie miga. Sorry za to utrudnienie. Gdy już wejdziemy na ten link, klikamy pobierz program. Nie patrzcie na to, że jest 32 bit, to jest bez znaczenia. I klikamy pobierz program. Ja nie będę pobierał, ponieważ już go mam. I tak, gdy już zainstalowaliśmy program, to tutaj mam... Ja mam już włączony, to nie mogę chyba włączyć, kurde, jakby to... Mam pomysł. Nawet się z tego wyjść nie da. Dobra, to nieważne. Tutaj, gdy już <clears throat> zainstaluje nam się, to robimy tak. Usuwamy wszystko z tego paska, co tutaj było poza tymi elementami. Komputer, kosz i RocketDock i Dock Insligener, czy coś w tym stylu. Inslanger, czy coś takiego. Dobra, później wchodzimy w to. Wybieramy język, oczywiście polski. Klikamy uruchom na starcie. I gdy już wrzucimy swoje ikony tutaj, to klikamy zablokuj ikony. Tutaj sobie możemy jakość ikon sobie zmienić. Tutaj jak ma powiększać i inne. To jest po polsku, to nie będę zbytnio wam pokazywał. I tutaj położenie na ekranie, to wiadomo o co chodzi, styl. Sam nie wiem o co chodzi. Zachowanie, skacząca ikonka o programie. Tylko tu gdzieś jeszcze była ważna rzecz.
A, i tutaj warstwa, to klikamy normalnie, bo na przykład jakbyśmy kliknęli zawsze na wierzchu, to podczas gry też by był ten pasek. A tego chyba nie chcecie, nie wiem, jak wolicie. Dobra, i to by było na tyle. Dzięki, nara. To jeszcze raz, dzięki, nara. Sorry za te utrudnienia, ale pierwszy raz próbowałem. Nara, nara, nara.